Cześć wszystkim. To już jest taki chyba historyczny moment stać tutaj na scenie, bo to są tak znane eventy, że właściwie nie mogłam się doczekać na to, aż zostanę tutaj zaproszona, więc bardzo dziękuję za zaproszenie. No i cieszę się, że będę się mogła podzielić z Wami swoim trochę doświadczeniem i, i pewnymi insightami, które zebraliśmy w ciągu dwunastu ostatnich miesięcy. Ja już zostałam bardzo ładnie przedstawiona, za co dziękuję. I przerzucę dalej na agendę, zaraz opowiem, o czym będę mówić, natomiast powiem najpierw, czym się zajmuję. W Strix zajmuję się obszarem Customer Success, czyli jakby jestem odpowiedzialna za budowanie relacji z klientem od takiego momentu, kiedy klient do nas przychodzi tak sprzedażowo, poprzez cały okres implementacji projektu i później poprzez taki okres po implementacji, po wdrożeniu, po uruchomieniu, kiedy mogę wesprzeć klienta w takiej strategii, w budowaniu tego obszaru growth, żeby wesprzeć jego sprzedaż i trochę zwiększyć te przychody za pomocą w ogóle e-commerce'u. I teraz tak, my zebraliśmy w Strixie fajny raport, do którego zaprosiliśmy wielu dyrektorów i menadżerów e-commerce z Polski i pokażę Wam trochę liczb i opowiem Wam o tym. I między innymi opowiem jakby czym jest cross-border w ogóle w e-commerce i jakby jak on się ma do e-commerce'u. Kto wziął udział w badaniu? Pokażę Wam trochę liczb. Oczywiście te liczby się będą cały czas przewijały, więc będę patrzeć na ekran, bo nie wszystkie tak dobrze pamiętam. Opowiem trochę o tych wyzwaniach, które mieli przedsiębiorcy wychodząc bądź nie wychodząc za, za granicę ze sprzedażą. O tym, czym jest strategia i co warto sobie, o czym warto sobie pomyśleć na poziomie tej strategii. I na końcu będzie link do raportu, który będzie można sobie pobrać i przeczytać w całości, bo żeby się zmieścić w czasie dzisiejszym, musiałam ją bardzo mocno skrócić, więc będę się starała streszczać mocno. Dobra, no to, no to jedziemy. Słuchajcie, więc tak, jakby bilans, jeżeli chodzi o, o liczby takie overall, no to widzicie wyraźnie, że przychody z e-commerce'u sięgały trzech i pół biliona dolarów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zaś w dwa tysiące dwudziestym trzecim to już było sześć i pół biliona dolarów. Więc jakby wiemy, że e-commerce rośnie. Oczywiście do tego przyczyniła się pandemia COVID, bez wątpienia. To wiemy wszyscy, że to była taka bardzo silna akceleracja każdego biznesu, praktycznie online'owego. I jakby mm, nic nie zwolniło, pomimo że gdzieś tam przyszedł kryzys, oczywiście pewne, pewne aspekty, jakby jak wartość koszyków, na przykład wartość zamówień, one się gdzieś tam zaczęły zmniejszać w pewnym momencie, natomiast do czasu, kiedy trwał lockdown, no to powiedzmy, że był taki złoty czas dla, dla e-commerce'u, o czym, o czym wiemy wszyscy.
Do kogo my zaprosiliśmy do tego badania? To, to jest badanie, do którego zaprosiliśmy czterdziestu dyrektorów i menadżerów e-commerce z Polski. I oni na co dzień wspierają i pracują w firmach, które obracają jakby polskim kapitałem i są wspierane przez polski kapitał bądź w większości przez polski kapitał, a badanie obejmuje okres ostatnich dwunastu miesięcy. I zadaliśmy im bardzo dużo pytań i, i również z nimi rozmawialiśmy, bo jakby też to, czym się zajmujemy w Strixie, to, to nie tylko wdrażanie e-commerce'ów, ale przede wszystkim partnerska praca z klientami, więc staramy się mocno, mocno wnikać w ich biznesy, wiedzieć, jakie mają potrzeby, dowiedzieć się, jakie mają plany i, i, i co zamierzają zrobić w następnych, w następnych miesiącach i w następnych latach i gdzie chcą być za parę lat. W czasie od dwa tysiące siedemnastego roku liczba w ogóle e-sklepów wzrosła trzykrotnie. Jakby, mm, oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, no to wiemy, że przyszedł COVID, przyszedł lockdown, nagle okazało się, że praktycznie wielu przedsiębiorców mających towar i sprzedających wcześniej tylko w offline nie ma w ogóle sklepu online'owego, tak? I, i nagle wszyscy się obudzili, że wow, potrzebuję chyba zacząć sprzedawać w e-commerce i w ogóle w online, ale nie mam jak. I generalnie wszyscy rzucili się na uruchamianie sklepów, co oczywiście ma swoje konsekwencje, dobre i złe, no bo dobre są takie, że mogli upłynnić swój towar i jakby mogli sprzedawać w online, a złe są takie, że jakby obnażyło to pewne niedociągnięcia, jeżeli chodzi o technologię i też taki, powiedziałabym, helikopter view biznesowy. I jak zapytaliśmy naszych, naszych badanych, czy szukają w ogóle rozwoju za granicą i, i, i czy patrzą na tą zagranicę, no bo oczywiście patrząc jeszcze wstecz trochę, czyli skończył się lockdown, jakby ta krzywa wzrostu, ona się troszeczkę wypłaszczyła. No i wtedy co się zadziało? Zadziało się to, że się rynek polski mocno wysycił wieloma produktami, jeżeli chodzi o wiele branż, tak? I, i, i faktycznie tych produktów i tych, ta konkurencja bardzo mocno wzrosła. Więc jakby nasi klienci zaczęli troszeczkę inaczej patrzeć na zagranicę. No i ponad pięćdziesiąt procent faktycznie zaczęło szukać szans rozwoju poza granicami Polski. Wciąż jest sporo tych, którzy się nad tym gdzieś tam nie zastanawiali, natomiast ta, ta, ta żół-, ten żółty element i to pięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte procent pokazuje, jak bardzo dużo z nich patrzy na to i, i, i zastanawia się nad tym, żeby uruchomić tą sprzedaż. Co jest ciekawe, bo mm, Jak rozmawialiśmy z nimi, to okazało się, że ci, którzy już mieli doświadczenie i ci, którzy już sprzedają na innych rynkach, no to oni oczywiście jakby wiedzą, co się, co się wydarzyło, na czym się potknęli, na czym się mogą potknąć, jakie są elementy, na które najba-, najbardziej warto zwrócić uwagę. I osiemdziesiąt procent firm, y, które uruchomiły sprzedaż zagraniczną w ostatnich dwunastu miesiącach, one już były obecne na więcej niż pięciu rynkach. Y, dziesięć procent zbadanych nie uruchomiło żadnego nowego rynku w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Mm, I co? I zdecydowana większość ankietowanych deklarowała sprzedaż na więcej niż, niż pięciu rynkach. E, tutaj widzimy, jaka, jakie to są wartości, że pięćdziesiąt pięć procent badanych, e, jest już pomiędzy pięcioma a dziewięcioma krajami, e, w krajach, pomiędzy, no tak, mniej więcej, wiadomo, o co chodzi. E, w każdym razie, jeżeli, e, nie wiem, chcecie prowadzić e-commerce, to to pokazuje jasno, że warto jest zastanowić się nad tym, e, żeby sprzedawać również nie tylko w walucie polskiej i nie tylko w języku polskim, ale trochę tą sprzedaż rozszerzyć. A jeżeli jesteście usługodawcami, no to na pewno warto ze swoimi klientami porozmawiać o tej sprzedaży i trochę się jakby trochę wesprzeć klientów w tym, żeby, e, żeby oni sprzedawali na więcej niż tych pięciu i dziewięciu rynkach, poprzez na przykład, nie wiem, marketplace'y, mm, poprzez różne kanały sprzedaży, tak? Nie tylko przez swój e-commerce, natomiast oczywiście warto jest, e, w ten e-commerce zainwestować tak, żeby ten kanał sprzedaży był skalowalny i elastyczny. Mm. Jakie napotkali problemy ci, którzy uruchomili, uruchomili tą sprzedaż i oni są obecni na tych rynkach? No to oczywiście logistyka, tak? Logistyka jest kluczowym problemem, zresztą ona jest praktycznie zawsze, czy, czy, czy uruchomiliśmy tą sprzedaż, czy nie uruchomiliśmy tej sprzedaży, czy jesteśmy już na jakimś rynku, no to myślę, że każdy z nas może sobie zobrazować, że chce coś sprzedawać, nie wiem, w Czechach, no to pierwsze, nad czym się zastanowi, to czy aby na pewno znajdę dostawcę moich produktów, czy znajdę jakiegoś pośrednika, czy znajdę odpowiednie kanały sprzedaży, czy będę mieć odpowiednie tłumaczenia, e, nie wiem, czy będę mieć odpowiednie integracje z kurierami. Natomiast ta logistyka zawsze jest, wydaje mi się, takim pierwszym podstawowym aspektem, nad którym byśmy się zastanowili, gdybyśmy chcieli w ogóle zacząć sprzedawać na innym rynku. Co jest jeszcze takim czynnikiem hamującym, jakby jeżeli chodzi o całą tą logistykę, no bo na logistykę składa się bardzo wiele aspektów, więc te wysokie koszty obsługi zwrotów, tak? No bo jeżeli mamy e-commerce, który mieści się w Polsce, mamy magazyn w Polsce, wysyłamy z Polski, no to faktycznie jeżeli ktoś zwraca, no to ten zwrot, on ma swoje, pro-, swoje procesy, no i swoje też koszty, tak? I, i te koszty generowane są dosyć, dosyć wysokie, więc nasi badani, aż trzydzieści osiem procent wskazało również, że te, ta obsługa zwrotów jest kosztogenna i, i, i jest takim czynnikiem, nad którym oni się muszą mocno zastanowić, jak myślą o wyjściu dalej na, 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 na następne rynki.
Problem z obsługą magazynów i kadrą. No to to jest oczywiście, wydaje mi się, takie mocno logiczne, bo jeżeli myślimy o kadrze, no to myślimy o osobach z zagranicy, no bo najlepiej jest mieć kadrę taką lokalną, że tak powiem, mówiącą w języku lokalnym, więc nie zawsze jesteśmy w stanie się ze wszystkimi dogadać i tak samo jeżeli chodzi o obsługę magazynów. I także wysokie koszty obsługi wysyłek zagranicznych. No to dwadzieścia siedem procent wskazało, że to jest, że to jest jeden z czynników składających się overall na, na temat logistyki. Oczywiście są firmy, które w tym momencie są usługodawcy, którzy wspierają firmy w takim, powiedziałabym, gładkim przejściu przez ten proces logistyczny od A do Z. I to jest bardzo fajne i, i, i wszyscy są dosyć otwarci, żeby wspierać naszych klientów w tym procesie i żeby te koszty obs-, obsługi wysyłek, żeby one były po prostu jak najniższe. I co? Tutaj widzicie, że to nie tylko logistyka i to nie tylko wysokie koszty zwrotów, ale także brak dostawców czy utrudnione zwroty, w ogóle utrudnione, tak? No bo my nie jesteśmy przekonani, czy klient, który zwraca z zagranicy, czy on dobrze opisze etykietę, gdzie ten zwrot trafi, czy on trafi do magazynu, czy on trafi, nie wiem, w jakiś punkt dziwny na mapie. Więc oczywiście to są rzeczy, które trzeba przejść albo mieć, do, nabyć to doświadczenie samemu, albo ze wsparciem firmy, która się tym specjalizuje, albo po prostu zapytać się tych, którzy już ten krok wykonali. I tak, te firmy, które uruchomiły sprzedaż crossborderową na zagranicznych rynkach, wskazało siedem elementów takich kluczowych, które tutaj wylistowaliśmy. Na poziomie trudności takich, które, które pojawiły się przy uruchamianiu nowych rynków. I to są tak, trudności z organizacją logistyki, to już o tym już mówiłam, ale to, co jest ciekawe bardzo, to jest za mało biznesowej wiedzy o rynku. To aż trzydzieści sześć procent badanych wskazało, że ta wiedza o rynku jest niska i ona powoduje u nich takie, powiedziałabym, zwątpienie, czy faktycznie warto, czy faktycznie mogą, czy faktycznie ich produkt się przyjmie na danym rynku. Niepewność rynkowa lokalnie i globalnie, no to oczywiście związane jest z sytuacją rynkową teraz, czyli z recesją i kryzysem generalnie. Za mało doświadczenia w działaniach marketingowych na innych rynkach i to jest bardzo ciekawe w kontekście firm takich na przykład jak edrone czy, czy innych usługodawców, którzy zajmują się również na przykład marketing automation, bo jeżeli faktycznie mamy klientów, którzy się zastanawiają nad takim krokiem, żeby sobie wyjść za granicę, no to można skorzystać z porad takich firm właśnie jak edrone chociażby, którzy się specjalizują w tym, żeby wesprzeć klienta w takich tematach marketingowych na innych rynkach.
Trudności w zatrudnianiu kadry znającej dany rynek. No to oczywiście jest taki czynnik, który wydaje mi się, że jest dosyć logiczny i, i, i każdy sobie go może wyobrazić. Zbyt długi czas, spodziewany czas na zwrot z inwestycji. To jest oczywiście zależne od naszej strategii i warto jest bardzo sobie fajnie do tego podejść na poziomie analizy danego rynku, na poziomie przeliczenia inwestycji, na poziomie tego, co chcemy na danym rynku osiągnąć. A, i oczywiście nieoczekiwanie, że dana inwestycja się zwróci w tydzień, bo to raczej, nie, raczej się to nie zadzieje. Brak odpowiedniego zabezpieczenia finansowego. No to, to, to jest również aspekt, który nam wskazali, e, wskazali nasi klienci i, i osoby, które badaliśmy. E, to oczywiście, że wychodzimy na inne rynki, to nie znaczy, że my musimy mieć jakby nie wiadomo jakie zaplecze finansowe, bo oczywiście można te koszty zoptymalizować maksymalnie, tak żeby faktycznie uruchomić sprzedaż zagraniczną, niekoniecznie budując nie wiadomo jaki e-commerce, który nam, który jest rakietą lecącą w kosmos, ale można na przykład rozpocząć sprzedaż na rynek przykładowo czeski bądź rumuński poprzez marketplace'y, więc to warto rozważyć. Co myślą z kolei ci, którzy nie uruchomili tej sprzedaży w ostatni, na nowych rynkach w ostatnich dwunastu miesiącach? Oni przede wszystkim zwracali uwagę na to, że brak wiedzy biznesowej jest główną przeszkodą. I to jest odwrotnie troszeczkę do tych, którzy już tą sprzedaż rozpoczęli, czyli widzimy, że to doświadczenie ono dużo daje. I ci, którzy się bali, cały czas gdzieś tam blokowali się tą, tym brakiem wiedzy jako, jako największą przeszkodą. Co jeszcze oni wskazali jako takie czynniki kluczowe, które blokowały im wyjście crossborderowe? No to oczywiście organizacja logistyki. No to tak jak wszyscy gdzieś tam się tego boją i, i wydaje mi się, że to jest taki temat, który nie jest rocket science, bo tak jak mówię, teraz mamy bardzo wiele, wiele firm, wielu partnerów, którzy nas wesprą i którzy nas przeprowadzą krok po kroku przez, przez temat wysyłki i logistyki w ogóle od A do Z, od magazynów poprzez całe pakowanie paczek i tak dalej. Brak wiedzy dotyczącej rynku, oczywiście małe doświadczenie, strategia. Strategia nie przewiduje cross-borderu, czyli strategia firmy. I to jest bardzo istotny element, bo to jest coś, o czym będę mówiła na końcu. Natomiast jeżeli myślimy w ogóle o jakimkolwiek podejściu, czy to na nowy rynek, czy to tak naprawdę o jakiejś nowej funkcjonalności w sklepie, czy jakichś nowych modułach, no to warto jest zastanowić się w ogóle, czy to jest zbieżne ze strategią firmy, tak? No i niepewność rynkowa, którą oczywiście każdy z nas, każdy z nas ma i każdy z nas wie, czym jest ta niepewność dzisiaj.
Natomiast to, co się pojawiło jakby u jednych i u drugich, zarówno u tych, którzy uruchomili tą sprzedaż na rynkach zagranicznych w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, jak i ci, którzy nie uruchomili, to są problemy z I T. To bardzo, bardzo szerokie hasło, powiedziałabym, natomiast wspomniałam o tym na początku, czyli ci, którzy jakby um, uruchomili sobie e-sklepy w trakcie, w czasie pandemii, kiedy tych e-sklepów powstało bardzo dużo, faktycznie oni, tak jak mówiłam, rzucili się na różne rozwiązania bardzo szybkie po to i tanie, po to, żeby jak najszybciej móc zacząć sprzedawać. Natomiast okazało się później, że te systemy nie są a stabilne, nie są gotowe na rozwój, nie są gotowe na większy ruch, nie są gotowe na większą ilość produktów, nie są w ogóle gotowe na przykład na nowe waluty, na nowe języki, generalnie nie są e, otwarte na różne integracje. E, no i to jest jakby problem, który nie pozwala w pewnym momencie się skalować i który nie pozwala, który hamuje naprawdę rozwój biznesu w, w dalszym etapie. I tutaj po, po lewej stronie macie kółko, w którym pokazane są firmy, które uruchomiły sprzedaż w ciągu dwunastu miesięcy na nowy rynek, a po prawej stronie macie firmy, które nie uruchomiły tej sprzedaży crossborderowej. I jak widzicie, zarówno jedni, jak i drudzy w, wskazują te wdrożenia I T i tematy te integracyjne, te w ogóle tematy szeroko powiązane z, z technologią, jako takie hamujące bardzo, bardzo mocny wzrost. Oczywiście to nie są tylko, nie, nie są to jedyne problemy, no bo, no bo tutaj o, brak możliwości, nie wiem czego, ale no, pewnie czegoś istotnego albo mniej. <laughs> Natomiast tak, jest, są aspekty prawne, które oczywiście no, no są istotne, no bo tak nie, nie wiemy, nie, nie znamy prawa zagranicznego, nie musimy go znać, więc faktycznie musimy się tu posiłkować pewnie zewnętrznymi usługodawcami, którzy nas w tym wesprą, żebyśmy wiedzieli, czy robimy dobrze, czy możemy to sprzedawać, czy możemy sprzedawać taką biżuterię, tak jak w przypadku biżuterii na przykład w Polsce można sprzedawać biżuterię normalnie, w Czechach już trzeba tą biżuterię sygnować, trzeba, ona jest jakoś tam, to się jakoś specjalnie nazywa, ale ona jest specjalnie znakowana. I to jest prawo czeskie, tak? My tego, ktoś, kto chce sprzedawać biżuterię na Czechach, nie musi tego wiedzieć, dowie się tego albo sprzedając już, albo przed, więc jakby to są te aspekty prawne. Jest kapitał, jest konkurencyjność, pojawiają się takie tematy, które są, wydaje mi się, rozwiązywalne i które bardzo fajnie można zaadresować, jeżeli się wcześniej podejdzie na spokojnie do tematu bez zbędnego pośpiechu. Dlaczego tak się dzieje? Ja już wcześniej to, to, to wyjaśniłam, że to jest pandemia, że to jakby ta akceleracja, że to wszystko jest związane z tym, że E, po prostu technologicznie nie są te firmy gotowe. E, Podsumowując, e, i tutaj pojawia się takie dziesięć procent, e, tego nie było trochę wcześniej, bo e, wycięłam, żeby nie mówić za dużo o działaniach marketingowych, bo powiem o nich zaraz. E, Natomiast dziesięć procent firm, które uruchomiły sprzedaż crossborderową, e, deklarowało brak budżetu na działanie marketingowe na nowych rynkach. I to był jakby taki bloker trochę dla nich w takim fajnym rozwoju, fajnej ale- akceleracji. E, pięćdziesiąt cztery procent, e, podkreślam, e, brak wiedzy dotyczącej danego rynku, e, piętnaście procent firm, e, brak odpowiedniego zabezpieczenia finansowego i brak doświadczenia w marketingu, co jest ważne, czterdzieści sześć procent. Mm, Cały ten marketing, jakby, mm, no oczywiście on jest kluczowy, tak? I, i tutaj bez marketingu nie będziemy mieli, y, na pewno naszego sklepu, nie będziemy mieli żadnej widoczności, no i pewnie w efekcie żadnej sprzedaży, tak? E, Więc, e, co wskazywali nasi badani jako takie aspekty, które, mm, powodowały u nich fajne wyzwania, fajne, dla, dla nas fajne, jako fajne wyzwania dla usługodawcy, który rozwiązuje takie problemy, dla nich pewnie trochę mniej fajne. E, Natomiast tak, wskazali brak doświadczenia w emisji kampanii reklamowych. No to jest oczywiste, tak, no bo my nie wiemy, jak działa, mm, jak działa harmonogram w ogóle reklam, e, jakie są. E, I tutaj też następnym elementem jest nieznajomość kontekstu kulturowego, tak, czyli to, że u nas jest, nie wiem, e, dzień, e, kota czy psa, to nie znaczy, że na innych rynkach również jest ten dzień, albo może on jest w innym terminie, albo w innym wydaniu. Albo w ogóle jest jakiś inny dzień jakiegoś innego zwierzęcia czy, czy, czy człowieka. E, Więc ta nieznajomość e, kontekstu kulturowego i jakby tego harmonogramu też świątecznego, a, różnych imprez, no to, to jest bardzo kluczowy aspekt, przez który może nam hamować e, i wzrosty, i rozwój, no bo jeżeli, e, nie wiem, puścimy kampanię w dzień, kiedy tam, nie wiem, z zagranicy są na przykład jakieś zaduszki, no to raczej sprzedaży jakiejś dużej nie będzie, tak? Mm, y, Trudność z oszacowaniem e, kosztów pozyskania klienta, to nawet u nas, e, na naszym rynku klienci mają z tym problem, a co dopiero mówić o rynkach zagranicznych, więc tutaj na pewno warto do tego tematu podejść na spokojnie i warto sobie e, przeliczyć, warto sobie przeanalizować, bo takie dane rynkowe one się pojawiają i one są, więc e, na pewno można sobie to e, sprawdzić i się tego dowiedzieć i sobie to poprzeliczać tak mniej więcej. Em, Komunikaty reklamowe do lokalnych odbiorców i ich dostosowanie. No oczywiście to jest i- istotny element, to łączy się również z bardzo dobrym tłumaczeniem, ponieważ e, zdarzają się takie sytuacje, e, zdarzyła się sytuacja nawet, że e, pewnie kojarzycie markę Tous, e, no to mm, gdzieś zostało to błędnie przetłumaczone i zamiast miś Tous był niedźwiadek Tous, więc jakby dla nas to może nie jest aż tak e, straszne, ale dla rynku, który nie zna w ogóle produktu i nie zna brandu, no to, no to raczej mm, Raczej nie będzie to super odebrane. No i jakby nieznajomość całego ekosystemu mediowego na danym rynku. Tak, tutaj mamy pełno dostawców, pełno usługodawców, nie wiem, mamy S M S A P I, mamy edrone, mamy Salesmanago, mamy bardzo wielu różnych dostawców, którzy nas wesprą w tych tematach, no ale za granicą oczywiście musimy tą wiedzę pozyskać, tak? Co jest jeszcze dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o firmy, które uruchomiły tą sprzedaż na, na rynkach zagranicznych, no to obsługa klienta oczywiście, tak? No bo jakby to jest obszar, w który niestety trzeba zainwestować, jeżeli chcemy mieć e-commerce, no bo ten klient jest dzisiaj klientem wymagającym, tak? My się musimy od klienta bić, tym bardziej jeżeli klienci w tym momencie, oni troszeczkę nam wracają do offline, nawet może, tro-, może bardziej niż troszeczkę, więc faktycznie ta omnichannelowość i to, żeby łączyć sklepy offline'owe z online'owymi, jest bardzo istotna. Więc faktycznie to dbanie o klienta w online, ono jest kluczowe i ono tutaj nam robi bardzo ważną robotę, więc trzydzieści, trzydzieści sześć procent wskazało, że utrzymanie dobrego customer experience i brak odpowiedniej kadry to są elementy, na które bardzo, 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 bardzo trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chcemy wychodzić na, na, na rynki. Natomiast ci, którzy nie uruchomili tej sprzedaży, oni się zastanawiają, że dla nich największym blokerem tutaj w tym aspekcie jest długi proces budowania brandu. Jakby z mojej perspektywy jakby i z mojego doświadczenia e-commerce'owego nie jest to aż tak kluczowe, bardziej skłaniam się ku temu, co było na poprzednim slajdzie. Natomiast, e, natomiast oczywiście to są obawy tych, którzy jeszcze nie wyszli na te rynki, oni tą wiedzę pewnie zdobędą albo już ją zdobyli w międzyczasie. Co jest bardzo ciekawe w ogóle, co piąty e-commerce wątpi w swój produkt i osiemnaście procent badanych naszych klientów i nie tylko tych menadżerów i dyrektorów, których zapytaliśmy o to, to osiemnaście procent z nich jakby nie ma pewności, czy ich produkt się przyjmie. I to jest bardzo ciekawe z mojej perspektywy jako osoby, która pracuje wiele lat z e-commerce'ami. Jesteśmy rynkiem, który ma bardzo, bardzo dobre jakościowo produkty. W naszym portfolio są firmy takie jak Semilac czy Lancerto. I to są firmy, które mają naprawdę wysokiej jakości produkty. To są produkty tworzone w przypadku na przykład Lancerto w Polsce. Ja miałam osobiście wielką przyjemność być w szwalni i widzieć ten proces tworzenia, więc wiem, że te produkty naprawdę są wykonywane z, z, no, tak, z najwyższą jakością. Więc wydaje mi się, że tutaj, jeżeli wy macie swoich klientów i to są e-commerce'y, no to na pewno warto tych klientów trochę podbudować, a jeżeli wy chcecie wychodzić z jakimś produktem na zagranicę, czy w ogóle wychodzić w online, czy w ogóle sprzedawać go, no to, to, to wierzcie w siebie, bo na pewno, na pewno są to fajne produkty.
I oczywiście ta strategia, o której wcześniej wspomniałam, to ja już troszeczkę przewijałam się przez te tematy, natomiast to jest ważne, żeby sobie przysiąść przed podejściem do w ogóle do, do, do jakiegoś takiego wyjścia na przykład na nowy rynek, zastanowienia się nad tym, przewarsztatowania się, zadania takiego, takich wymagań, czy co my chcemy osiągnąć, dlaczego chcemy wyjść na ten rynek, a już jak wiemy, dlaczego chcemy wyjść na ten rynek i co my chcemy dokładnie osiągnąć, no to zadajmy sobie bardziej szczegółowe pytania, czyli czy nasz system jest w ogóle gotowy na płatności na przykład zagraniczne, czy mamy na przykład taki moduł do płatności, który pozwala nam bez problemu włączyć lokalne płatności, czy musimy instalować nowy moduł, czy musimy generować dodatkowe koszty, żeby w ogóle uruchomić płatności na następnym rynku. Czy moja platforma jest gotowa do tego, żeby skonfigurować podatki, na przykład czeskie, czy słowackie, czy, czy niemieckie. Czy również trzeba instalować jakiś moduł i przez to generować jakieś dodatkowe koszty? Czy moja platforma jest gotowa na obsługę walut innych? Czy muszę też instalować moduł albo w ogóle zbudować nowy e-commerce, tak? No bo mamy platformy typu, nie wiem, Magento, Shopware, Shopify, które są gotowe na pewne rzeczy, czyli właśnie tą wielowalutowość, wielojęzyczność, wielomagazynowość. No ale są platformy takie, które tego nie mają i faktycznie trzeba gdzieś tam to usprawniać i dewelopować, co nam się wiąże z dodatkowymi kosztami, a nie jestem pewna, czy tego chcemy, bo to jest zależne oczywiście od strategii, od tego, co sobie, jak sobie odpowiemy na te pytania na wstępie. Automatyczne tłumaczenia. To jest też fajny, fajny temat i na pewno gdybym miała więcej czasu, zahaczyłabym tutaj o P I M, ale może jeszcze kiedyś zostanę to zaproszona, więc wtedy Wam opowiem trochę o, o P I M-ie i o tym, jak w ogóle tłumaczyć produkty i, i opisywać produkty i jak pracować z informacją produktową. Natomiast to jest też istotne w kontekście w ogóle platformy i systemu. No i ostatni punkt, czyli dostawy za granicę, tak? Czy, czy w ogóle mój system jest gotowy na integrację z jakimiś kurierami, z jakimiś firmami kurierskimi, czy, czy mam odpowiednią integrację z systemem E R P? To są takie tematy i to są takie pytania, na które na pewno warto, żebyśmy sobie odpowiedzieli, zanim w ogóle przystąpimy do, do tego ruchu, gdzie sobie odpalimy nowy rynek i, i być może już będzie wtedy trochę za późno na odpowiedzenie na te pytania, bo już się piłka zacznie toczyć. No i co? No, generalnie podsumowując, myślę, że tak, budżet nie jest problemem, brakuje nam wymiany doświadczeń, dobrych praktyk, więc wydaje mi się, że takie miejsca jak to są super, żeby można się było podzielić. Zachodnie, zachodnie kraje, one jakby z automatu mają takie podejście cross-borderowe, więc jak oni uruchamiają sklepy, to uruchamiają je od razu na, na wiele rynków. No i jakby Ten brak wiedzy to na pewno jest coś, co warto sobie zaopiekować przed, przed podejściem w ogóle do jakiegokolwiek takiego kroku wyjścia na zagranicę. No i przypominam, że tutaj te problemy z I T, czyli technologia, to jest klucz, który, który na pewno warto sobie zaadresować w firmie. A tutaj jest Q R kod do pełnego raportu. Z mojej perspektywy zasłania go kwiatek, nie wiem, czy z waszej również, ale, <laughs> ale <laughs> dobra, no to jak jest, jak jest kilka ekranów, no to słuchajcie, to, to będzie można zeskanować, a jak coś, to, to napiszcie do mnie i ja chętnie się takim raportem podzielę. I dziękuję Wam bardzo.